dziewiątego grudnia, czas przedświąteczny. Spotykamy się tym razem w tematyce rezydencji podatkowej, możliwości wyrobienia drugiego paszportu, jak i również możliwości przeniesienia spółki na rynki zagraniczne. Wykłady poprowadzą Anna Maria Panasiuk, rezydencje podatkowe w Europie, Cezary Zieniuk, optymalne kierunki zakładania spółek poza Polską, Michał Jabłoński, drugi paszport. Powiedz, która część najbardziej Ci się podobała?
Jestem bardzo zadowolony z poziomu merytorycznego, z poziomu organizacyjnego.
Konferencja bardzo na czasie, ponieważ jak widać żyjemy w czasach bardzo niespokojnych. Wydawało się, że konflikt będzie wygasał, a on jeszcze się bardziej rozwija i trzeba myśleć o tym, jak zabezpieczyć swój majątek, albo przynajmniej jego część.
Cała konferencja była bardzo ciekawa, no szczególnie rozwiązania, tematy na temat prowadzenia działalności gospodarczej za granicą, tak, tematy związane z rezydencją podatkową, no wiele rozwiązań dla, dla wielu biznesów.
Jak uważasz, jak ta wiedza, którą no, dzisiaj posiadłeś, tak naprawdę wpłynie na ciebie, ewentualnie co ci da, ewentualnie jakie wnioski z niej wyciągniesz?
Większość tej wiedzy na tą chwilę nie, nie jestem w stanie wykorzystać. Na pewno sobie założę konto gdzieś za granicą, to mi chodzi po głowie od dłuższego czasu, więc mam już y, troszkę więcej pomysłów niż miałem, gdy, gdy tu przychodziłem.
Zaskoczenie dla mnie też jest dużym to, że to, co się widzi w mediach i czyta się w mediach, co jest najbardziej optymalne, to okazuje się jednak nie jest i jest obarczone dużym ryzykiem i, i, i można się wpakować na niezłą minę. Także dzisiaj naprawdę wiedza dla nas kolosalna i myślę, że zabezpieczenie nie tylko nas finansowo, ale też i fizycznie jako osoby, które potencjalnie odpowiadają majątkiem.
Chodzi o rezydencje podatkowe, tak? Fajnie zostały przedstawione tutaj i Cypr, i Hiszpania, też Malta, i inne kraje. Także myślę, że tutaj bardziej w tym kierunku pójdę i skorzystam z którychś z tych kierunków.
Chyba najciekawszą informacją dla mnie była ta informacja o fundacjach rodzinnych. Co prawda to jeszcze nie jest wprowadzone, natomiast jeżeli to wejdzie, to na pewno znajdzie zastosowanie u mnie.
Konferencja dobiega końca. Ostatnie wykłady za nami, teraz pozostała nam już część networkingowa, właściwie druga co do wartości. Wiadomo, że będzie trwała do późnych godzin nocnych. Więc y, dziękujemy wszystkim w takim razie za obecność, a Państwu życzymy zdrowych, wesołych świąt. Do zobaczenia w nowym roku. Dzięki.